Cześć! Zobaczcie, jak powinien wyglądać prawidłowy chwyt pisarski osoby praworęcznej. Trzy palce są aktywne, kciuk i palec wskazujący trzymają stabilnie ołówek albo długopis. Palec środkowy stanowi podpór dla ołówka, żeby właściwie go utrzymać na właściwej wysokości, zobaczcie. A dwa palce, palec serdeczny i mały, są zgięte w ten sposób. I dzięki temu nasz nadgarstek się obraca i tworzy właściwy kąt około 45 stopni. Mamy nachylenia nad kartką naszego ołówka. Przy takim ułożeniu palców nadgarstek pozostaje mobilny, może skupić się na wykonywaniu różnych ruchów potrzebnych do tworzenia liter, porusza się w każdej płaszczyźnie. Ten chwyt nazywa się chwytem trójpunktowym. Ołówek leży wygodnie. Ważne, że mięśnie powinny być oczywiście usprawnione, żeby w ten sposób mogły trzymać ten nasz ołówek. Pamiętajcie, że łokieć musi być oparty o blat biurka, druga ręka trzyma kartkę albo zeszyt, żeby nadgarstek nie musiał tego robić, bo wtedy się napina i źle pracuje. Róg zeszytu lub kartki skierowany jest u osób praworęcznych w lewą stronę. Następnym razem Wam pokażę nieprawidłowy chwyt i też chwyt osób leworęcznych. Poprawny chwyt wspiera płynne pisanie, rozwój motoryki małej. Mając przygotowany prawidłowy chwyt pisarski, możemy coś napisać. Pamiętajcie, żeby druga ręka trzymała kartkę. Piszemy. Chwyt jest dynamiczny, ręka jest niespięta, swobodna, zrelaksowana i piszę ładnie i czytelnie. Jeśli podoba Wam się to, co tutaj publikuję, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i udostępniajcie moje filmy. Życzę Wam powodzenia. Cześć!